Członkowie jury Festiwalu Filmowych Komedii Alpe d'Huez zawyrokowali, że w tym roku najlepszą komedią francuską jest Pracownik Miesiąca. I ten właśnie film otrzymał Grand Prix na wspomnianym festiwalu francuskich komedii. No więc skoro tak, to przyjrzyjmy się najlepszej komedii roku. Zacznijmy od tego, że tytuł jest trochę mylący, Pracownik Miesiąca, bo wskazuje na to, że będziemy oglądali historię wybijającego się pracownika, który dostaje nagrody i który chce zasłużyć na tytuł pracownika miesiąca. Tymczasem mamy tutaj pracownika wylewanego z pracy. Tytuł oryginalny brzmi po francusku Irreductible, czyli nie dający się zredukować. No i to jest dopiero temat tego filmu, ponieważ pomysł jest taki, skądinąd bliski także nam, szczególnie wszystkim tym, którzy pracują w dużych firmach, którzy są urzędnikami albo pracują w korporacjach i pojawia się hasło redukcja. Tniemy koszty, a jak tniemy koszty, no to jakie koszty najłatwiej obciąć? Pracownicze. Więc zaczynają się redukcje, zwolnienia z pracy. No i także taką właśnie historię mamy w tym filmie, gdzie y, mamy do czynienia z urzędnikiem państwowym. No i tam minister, w, próbując odchudzić kadry administracji państwowej, daje hasło do redukcji. No, redukuje się pracowników w sposób bardzo przebiegły, bo no, najpierw im się proponuje, żeby odeszli z pracy do, i oferuje się wysoką odprawę. Na większość ludzi to działa, no ale może się zawsze ktoś znaleźć taki jak nasz bohater, Vincent, który nie chce żadnej, żadnego odszkodowania, żadnej dodatkowej premii, on chce dalej pracować. No i na takiego pracownika trzeba znaleźć inną metodę. Trzeba wysłać go w takie miejsce, żeby mu się odechciało pracować i żeby sam poprosił o zwolnienie. Czyli krótko mówiąc, trzeba mu wybrać coś wręcz absurdalnie nieprzyjemnego. No i urzędniczka, która, która podejmuje się tego zadania, wymyśla, że wyśle go na Grenlandię po to, żeby chronił francuskich naukowców ze stacji badawczej przed niedźwiedziami polarnymi. No więc bardzo zimno, Grenlandia, niebezpiecznie, bo niedźwiedzie polarne. No, generalnie na pewno mu się tam nie spodoba, na pewno będzie błagał, żeby, żeby go odwołać i będzie bardzo zadowolony, jeśli mu się trochę podwyższoną jeszcze w stosunku do początkowej premii zaproponuje. No ale któż mógł przewidzieć, że nasz Vincent nie tylko się nie przestraszy mrozu, nie tylko się nie przestraszy polarnych niedźwiedzi, ale jeszcze się zakocha. Zakocha się w pięknej Szwedce, która tam właśnie w tej stacji polarnej będzie prowadziła badania. No więcej nie mogę Państwu powiedzieć, ale to, że w tym filmie jest miłość, chyba mogę zdradzić. No więc jest miłość i jest powracający jak bumerang Vincent, który wraca raz po raz do Paryża z kolejnych trudnych miejsc, do których jest wysyłany. Przy okazji poznajemy trochę świata i trochę dawnych włości i aktualnych włości francuskich. Tak sobie pomyślałem, że my często zapominamy, porównując się na przykład z zachodnimi krajami europejskimi, o tym, że są to kraje kolonizatorskie i w zasadzie większość z nich miała kiedyś swoje kolonie, a do tej chwili niektóre z nich zostały koloniami. I na przykład taka wyspa Reunion, która należy do, do Francji, położona niedaleko Madagaskaru, na Oceanie Spokojnym, niedaleko wyspy Mauritius. Reunion. I to jest, proszę Państwa, miejsce, gdzie jest Unia Europejska. Gdzieś daleko na środku oceanu jest taka wysepka, gdzie płaci się euro i gdzie obowiązują wszystkie przepisy Unii Europejskiej, bo ta wyspa należy do Francji. Na wyspie Reunion były kręcone niektóre zdjęcia do filmu Pracownik Miesiąca, więc będą Państwo mieli okazję przyjrzeć się temu. No ale tak naprawdę, co jest najważniejsze w tym filmie i dlaczego go Państwu polecam? Zastanowiło mnie, co napisał, co napisało pismo Le Parisien. Oni napisali, że ten film to jest antologia gagów. I zaciekawiło mnie słowo antologia. Tak, to jest antologia takich gagów francuskiego filmu. Mamy tutaj całą kolekcję różnych chwytów, które używały od lat komedie francuskie. I teraz uświadomiłem sobie, że oglądając ten film, w którym główną rolę gra Jérôme Commandeur, i on jest również autorem scenariusza, i on jest również reżyserem tego filmu. No więc ten Jérôme Commandeur jest dobrym aktorem. Ale ja kiedy, gra, kiedy obserwowałem jego grę, to cały czas widziałem Louisa de Funès.
Nie dlatego, żeby Commandeur naśladował de Funèsa, tylko dlatego, że te sceny, że te chwyty komediowe zastosowane w filmie to są te same chwyty komediowe, które znamy z filmów z Louisem de Funès. To rzeczywiście jest antologia gagów. I jeżeli na to tak spojrzymy, to znaczy już nie będziemy się pastwić nad Commanderem, czy on jest dużo gorszy i jak dużo gorszy od Louisa de Funès. No jest oczywiście gorszy. Ale dzięki niemu przypomina się właściwie cała maszyneria francuskiej komedii, tej komedii, na której płakaliśmy ze śmiechu. Ja to jeszcze nawet nie tylko płakałem, ale skak- podskakiwałem na fotelu, aż, aż jeden z foteli w kinie W Z w Warszawie złamałem. Chyba kiedyś o tym opowiadałem Państwu, właśnie na filmie z Louisem de Funès. Więc krótko mówiąc, jeżeli Państwo chcą w te wakacje tak się pośmiać, bo to nie jest żaden film e, wiekopomny i nie ma w nim żadnej ważnej społecznej myśli, poza tym, że redukcje są nieprzyjemne, redukcje pracowników i że każdy się przed nimi broni i że fajnie byłoby ich uniknąć. No to tak jest przesłanie społeczne. Umówmy się, śladowe. Natomiast sceny, które oglądamy, są po prostu bardzo, bardzo śmieszne i wykorzystują taką tradycję, którą ja bardzo lubię. Nie wiem jak Państwo, ale tę tradycję komedii, która nie ma w sobie ani trochę hollywoodzkiej e, nuty. Nie ma w sobie ani odrobiny amerykańskości. My się przyzwyczailiśmy od lat kojarzyć film już z kinem amerykańskim przede wszystkim, ale kino francuskie jest bardzo silną cały czas i niezależną odnogą kina. I akurat jeśli idzie o komedie, takie one są dużo smaczniejsze niż większość komedii amerykańskich. One nie posuwają się tak daleko. One z większą, z większym, z większą klasą podchodzą do różnych śmiesznych rzeczy, chociaż nie unikają też ekstremalnych pomysłów. Ale w dalszym ciągu to zawsze jest zrobione smacznie, jeśli tak można powiedzieć. I tego dowodem jest pracownik miesiąca, czyli irreductible, nie dający się zredukować. Chyba mogę Państwu polecić ten film i, i, i zgodzić się z jurorami festiwalu d'Alp, Alp d'Hiver, którzy nagrodzili go Grand Prix w tym roku, i po prostu zamówić, zaprosić Państwa na film, który prezentuje szkołę komediową kina francuskiego, szkołę komediową, w królem był Louis de Funès. Ja obsadzałem sobie po prostu Louisa de Funès w kolejnych scenach, wyobrażałem sobie, jak on by to zagrał i śmiałem się do rozpuku, bo po prostu widziałem to, jak on gra. I polecam Państwu taką zabawę, bo to się naprawdę może opłacić. No a teraz, jeśli Państwo mi jeszcze pozwolą, to zapraszam na, na część premium, która nie będzie taka zabawna wcale, bo będzie właśnie o redukcji. O redukcji pracowników i to w dodatku takiej, w której to ja musiałem zwalniać. I to nie jest wcale przyjemne. No ale najpierw ocena tego filmu, więc misa tybetańska, taka. Dla komedii mm, Pracownik Miesiąca sześć na dziesięć. No, to jest taka mm, hojna ocena, bo film nie jest wybitny, ale jest dobrze zrobiony. No i ma tę francuską e, lekką słodycz, e, którą bardzo lubię. A teraz y, będą trzy łyki z kubka miedzianego i malutki gążek. Najpierw malutki gążek, skoro już trzymam misę. Malutki gążek wprowadził nas do części premium. Teraz będą trzy łyki wody z miedzianego kubka. Mm. Uwielbiam ten moment. No i teraz właśnie zacznie się trudniejsza sprawa. Otóż w mojej długiej karierze zawodowej bywałem w różnych miejscach. Bywałem redaktorem naczelnym różnych pism, ale zdarzyło mi się także być dyrektorem programowym wielkiego koncernu prasowego Gruner und Jahr, który wydawał w Polsce kilkanaście czasopism, wliczając w to Claudię, Galę, National Geographic, Focus i wiele, wiele innych. No i ja jako dyrektor programowy byłem odpowiedzialny za zawartość merytoryczną wszystkich tych pism. No i w pewnym momencie przyszła wiadomość z centrali, że oczekiwa- oczekują od nas, że zrobimy redukcję. Jak to wygląda? Centrala zwykle jest gdzieś daleko, więc w przypadku korporacji no, ten sygnał przychodzi z zagranicy. U nas w Gruner und Jahr przychodził z Hamburga. Z Hamburga przychodziła wiadomość, że musimy zmniejszyć koszty prowadzenia wydawnictwa o dwadzieścia pięć procent. I to się wiąże z tym, że trzeba zwolnić pięćdziesiąt osób z całego zespołu.
No i oczywiście zaczyna się typowanie, kto nie jest niezbędny, kogo można bez szkody dla funkcjonowania firmy pozbyć się. No a potem no, trzeba się przy, przyjrzeć, czy to będzie fizycznie i organizacyjnie możliwe, bo różne są sposoby pracowników na to, żeby nie dać się zredukować. No najczęstszy w Polsce, w każdym razie w tych firmach, w których ja pracowałem, to najczęstszy sposób to była ucieczka na zwolnienie lekarskie. Jak tylko jakieś takie były przecieki z góry, że, że chyba ta osoba jest brana pod uwagę do zwolnienia, to dyrektor kadrowa dawała cynk tej osobie, że się coś niedobrego wokół niej dzieje i ona szła na zwolnienie, czasem bardzo długie, bo to były na przykład zwolnienia w związku z podupadającym zdrowiem psychicznym. I takie zwolnienia można ciągnąć bardzo długo. W każdym razie w tej firmie, gdzie pracowałem, bywały i takie przypadki, że przez rok nie można było spotkać pracownika, którego trzeba było zwolnić. Co ja w tym wszystkim robiłem? Otóż tak naprawdę zwalniała dyrektora, dyrektorka kadrowa, ale jest taka zasada, że przy zwolnieniu muszą być dwie osoby, to znaczy musi być świadek tego zwolnienia i świadek tego, co się będzie działo, bo ludzie się bronią. Więc ja nie zawsze byłem przy tym obecny, ale od czasu do czasu byłem wzywany, żeby razem z kadrową, no, różne osoby, które mnie podlegały merytorycznie, zwalniać. I to było bardzo, bardzo przykre. Ja zawsze się starałem wymyślić jakiś sposób, co mógłbym podpowiedzieć takim zwalnianym, gdzie mogliby się zwrócić, albo mówiłem, ja ci dam telefon do y, mojej koleżanki, która pracuje w y, telewizji czy w prasie, y, oni szukają pracowników, zgłoś się do niej, y, pójdź tu, pójdź tam, wiem o tym, że, że powstaje nowe pismo, dam ci namiar na osobę, która to organizuje. Krótko mówiąc, starałem się nie wypuszczać tych zwalnianych osób z niczym, z pustymi rękami, tylko żeby po tej stracie, jaką oczywiście była utrata pracy, mieli w ręku coś, jakąś szansę, żeby mogli się tego o to zaczepić, no i spróbować. Nawet jeśli to nie wyszło, to sam fakt, że, że już od razu byli w takim trybie aktywnego poszukiwania pracy i kontaktowania się, to już było dobre, bo to już przezwyciężało ten taki moment załamania. Ale wśród tych zwolnień, które były mi narzucone i w których musiałem brać udział, jedno było takie, którego nie mogę zapomnieć. I naprawdę czasami mi się śni po nocach. To był starszy pan, który pracował w jednej z redakcji i od lat pisał teksty do takiego kącika turystycznego, w którym pokazywano ładne y, y, części naszego świata. Ładne zdjęcia, y, jakieś informacje, gdzie to jest, może by tam pojechać i obejrzeć to na własne oczy. Czyli krótko mówiąc, taki pod, podpowiadacz turystyczny. I on sobie to spokojnie robił, nic innego nie robił, tylko to. I do każdego numeru przygotowywał tę swoją rubrykę od lat. To był starszy pan, który przychodził do pracy bardzo elegancko ubrany, zawsze w białej koszuli, w marynarce, czasem miał muchę, czasem miał krawat. No naprawdę robił wrażenie i był przede wszystkim przemiły, przegrzeczny. No, był takim wzorem starego redaktora z dawnych lat, który bardzo poważnie podchodzi do swojego zawodu i który właśnie próbuje w tym utrzymywać klasę, niezależnie od tego, jak wszystko się zmienia dookoła. Ale on zawsze tę klasę miał. No i został wezwany tutaj, yy, dlatego że akurat skończył sześćdziesiąt pięć lat, czyli wiek emerytalny już osiągnął i krótko mówiąc firma chciała się go pozbyć, wyrzucając go na emeryturę, mówiąc, ma pan już prawo do emerytury, prosimy, żeby pan y, przeszedł na emeryturę i zwolnił ten etat. On się, on był bardzo zaskoczony, wcale nie miał takiego zamiaru, żeby kończyć pracę i był, był przerażony i był y, właściwie zamilkł przez pewien moment, kompletnie y, nie wiedząc, co powiedzieć. Ale dyrektorka kadrowa, która przychodząc na taką rozmowę zawsze miała przygotowane kilka wariantów dokumentów, um, umowa, rozwiązanie za obopólnym porozumieniem stron, rozwiązanie wynikające z zakończenia kontraktu, wymówienie, no różne w zależności od tego, jak się ta rozmowa toczyła i jak bardzo się stawiał no, ten biedak, którego zwalniano. I wtedy pamiętam, że ten starszy pan, taki kulturalny i z klasą, kiedy ona po raz drugi, trzeci powiedziała, że on nie ma wyboru, on musi to podpisać, bo jeżeli, jeżeli nie podpisze tego, że za, y, y, za zgodą obu stron, to dostanie wypowiedzenie. I on wtedy uniósł się, tak jakby go jakaś siła podniosła z krzesła i stojąc zaczął krzyczeć, tak strasznie krzyczeć, wulgarnie krzyczeć. Takie wulgarne słowa z niego wypadały, o które ja nawet nie podejrzewałem go, że on zna takie słowa. On był jak jakiś potwór, z którego y, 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 po prostu siarka i ogień idzie. I, i krzyczał, obrażał, y, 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 bronił się, stojąc nad nami, krzycząc potwornie. Teraz ja z kolei byłem kompletnie oniemiały, nie wiedziałem, co zrobić, patrzyłem się na tą dyrektor personalną, ona była przyzwyczajona, już wszystkie warianty przerobiła. I on tak krzyczał, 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 aż się wykrzyczał, opadł na krzesło i powiedział: dobrze, to co mam podpisać? I to było straszne. To wyglądało jak śmierć. Ten pan dostał jakiejś nadludzkiej energii w obronie nie tylko pracy, ale siebie przed starością, przed, przed końcówką. Nie chciał tego, nie był na to gotowy. To wypowiedzenie załamało go. I muszę Państwu powiedzieć, że wiele lat minęło. Ja go cały czas widzę, jak on właśnie taką nadludzką siłą się unosi nad nami i krzyczy te straszne słowa, które w ogóle do niego nie pasują, ale które no w jakiś sposób chyba mogły zrównoważyć siłę jego emocji i siłę jego bólu. Bo on się zachowywał jak ranny zwierz.
Powiem Państwu, że nie chciałbym być dyrektorem personalnym żadnej firmy dużej, bo to jest ich jedna z podstawowych umiejętności, zwalnianie ludzi. Im większa firma, tym częściej to się zdarza. I jest to okropne. Więc, żeby się trochę pocieszyć, obejrzyjmy film pod tytułem Pracownik Miesiąca, bo tam jest ten sam temat, ale na wesoło. No i w dodatku kończy się dobrze, jak to w komedii.